To, to ja mam te, tego świadomość osobiście, mogę w tej chwili za siebie się wypowiadać. I dlatego tu dzisiaj jesteśmy, żeby wysłuchać Państwa argumentów, bo do tej, do tej pory było fajnie, słuchaliśmy Państwa argumentów, tylko niepotrzebnie się daliśmy kłótnie przez te ostatnie parę minut.
Dobry wieczór Państwu. Ja chciałam tylko zadać jedno pytanie paniom i panom radnym. Czy podejmując takie decyzje, pomyśleliście o skutkach, które wpłyną na dzieci? No, nie czekam na odpowiedź, bo widzę, że odpowiedzi nie będzie, także nie ma, jak zwykle, więc nie ma o czym mówić. Ale czy wzięliście pod uwagę dobro każdego z tego, z tych dzieci? Bo wydaje mi się, że nie. Bo cały czas przedstawiacie nam ekonomiczne względy. Ile, ile to wszystko kosztuje, ile chcecie zaoszczędzić na zamknięciu szkół. Ale czy dobro dziecka można przeliczać na pieniądze? Moim zdaniem nie. Każde dziecko jest załamane decyzją, bo wie, co dzieje się w gminie. Więc posłuchajcie tutaj, co mają panie do powiedzenia. Każda szkoła, każda pani dyrektor, która chce przedstawić oszczędności, chce wyjść naprzeciw gminie i pomóc dzieciom, które chodzą do tej szkoły, a nie wszystkie dzieci spychać do jednej szkoły. Pomyślcie panowie i panie nad tym, bo to jest dla dobra dziecka. To tak jak tutaj już powiedzieli panowie i, i ci, którzy tutaj zabierali głos, dzieci są naszą przyszłością. Także panie przewodniczący, nie cyferki, tylko dobro dzieci. Ja bardzo proszę.
No, y, ja dzisiaj nie wypowiedziałem jeszcze żadnej cyferki z tego, co Pani zauważyła. Przyjechałem, przyje, przyjechałem Państwa posłuchać.
Zauważyliśmy, zauważyliśmy dużą zmianę u pana.
I teraz powiem coś, co na pewno niektórym, niektórym z rodziców się, z rodziców się nie spodoba. Bo mam takie pytanie. Jeżeli na pewno wszyscy, nie jeżeli, tylko na pewno wszyscy mamy na względzie dobro dzieci. I chciałbym się spytać tych rodziców, którzy zabrali te, te, te dzieci na, na obrady tej sesji, co te dzieci tam robiły?
Dorosłe. I ponieważ mam trójkę dzieci, mam spore doświadczenie. trzydzieści, dwadzieścia osiem i osiemnaście lat. Dzieci na takie wydarzenia chodzą dlatego, że ich to po prostu obchodzi, proszę pana. Po prostu.
Proszę Państwa, proszę Państwa, ja, ja rozumiem, że to dotyczy przede wszystkim dzieci, ja to rozumiem, tylko one tam po prostu były niepotrzebne, to możemy sobie powiedzieć, jeżeli dzisiaj...
Józiu, nie, znamy się tyle lat. Ja mówię, że dzieci nie były potrzebne na sesji, nie było potrzebny ten hałas tam, żeby one musiały go słuchać. To jest moje zdanie osobiste. Nie to...
Proszę pana, proszę pana, mo może tak, ustalmy jedną rzecz. Za to, jak wychowują swoje dzieci, odpowiadają rodzice. To oni byli władni te dzieci tam przyprowadzić i to oni ponoszą za to odpowiedzialność. Pan, ci rodzice nie są osobami publicznymi i, i nie do końca może ich oceniać, choć może mieć pan na, na ten temat swoje zdanie. Dziękuję bardzo. Teraz proszę.
Znaczy, jeżeli chodzi o te dzieci, jeszcze jeżeli wrócimy do tej sesji, nie były to powiedzmy dzieci zupełnie niczego nieświadome. Tutaj powiedzmy o jakości szkolnictwa w naszej gminie może świadczyć to, że moja kiedyś dziewięcio-dziesięcioletnia córka potrafi otworzy, otworzyć Rzeczpospolitą i poczytać ze mną artykuły, także to nie jest tak, że my je żeśmy tam przypędzili specjalnie, że, żeby to lepiej wyglądało medialnie. Naprawdę one są wielu rzeczy świadome i wiedzą, że chodzi o ich dobro. E, tutaj, panie przewodniczący, mówi pan, że pan chce nas wysłuchać cały czas. Ja tu jestem chyba już po raz piąty albo szósty. Objechałem wszystkie sesje, wszystkie zebrania, te wasze komisje wcześniejsze i naprawdę bardzo mocno napracowałem się, żeby tych argumentów dać dużo. Myślę, że większość z nich były jakieś rozsądne. O cyferkach, jeżeli chcecie porozmawiać, możemy. Ja nie znam danych, ale myślę, że da się logicznie wytłumaczyć każdą cyfrę, bo tak jak mówię, widzicie tylko korzyści, nie widzicie strat, a one, tak jak mówiłem, będą bardzo duże i to nie będzie pięćset, sześćset, osiemset tysięcy, tylko w pierwszym roku to będzie na pewno ponad dwa miliony straty. Chodzi o odprawy, chodzi o ewentualnie zwolnienia chorobowe, chodzi o ogromny koszt transportu, chodzi o utratę dzieci, gdzie nie wiem, wydaje wam się, że na tych trzech szkołach może, może to będą jakieś tam jednostki. Ja przypuszczam, że w skali gminy to może być około stu pięćdziesięciu osób. Wymnożyć razy, razy tą, tą dotację, subwencję budżetową, to jest bardzo prosta liczba i to wam nie zwiększy budżetu, tylko wzrosną wam koszty, a zmniejszy się budżet. Ja chciałem tu wrócić, jeżeli mamy tak polemizować i rozmawiać na jakieś rozsądne tematy, do tutaj wypowiedzi pana Majchrzaka. E, mówił pan, że wybraliście najlepszą z opcji. Pokazał pan cztery. E, chciałbym poznać chociażby trzy z tych czterech.
Którą przedyskutowaliśmy. Nie wszyscy się nad nią zgadzali, większość się zgadzała, więc ja nie będę odgrzebywał czegoś, co było.
Przepraszam, może jeszcze słóweczko w kwestii tego zadowolenia, bo przewodniczący powiedział o pewnym niezadowoleniu części społeczności gminnej z tych decyzji. Ja już kiedyś powiedziałem, niepopularnych. Tu nie chodzi o kilkadziesiąt ludzi. Uważam, że w ciągu tygodnia społeczeństwo mogłoby wam pokazać, czy tych niezadowolonych, tak na moje oko, będzie dwa trzy tysiące. Uważam, że ta liczba powinna dać wam do myślenia, na ile popularne są te decyzje. Jeżeli chcecie, to społeczeństwo wam udowodni. Mówię, tydzień czasu i macie trzy tysiące podpisów niezadowolonych ludzi. Nie tylko z Biernatek i z Dębego. Takie jest moje zdanie, obserwując determinację ludzi na te poczynania.
To jest bardzo ważny głos. Chciałbym go jeszcze wzmocnić, bo y, tak naprawdę ja już powiedziałem, że nie możecie nas ignorować jako wyborców. Y, jeżeli już zostaliście wybrani, to nie jest tak, że wyborcy nie mają już wpływu na wasze decyzje, że wy jesteście poza osądem. Musicie pamiętać, że wyborcy cały czas was osądzają i mają instrumenty do tego, żeby was przekonywać w różny sposób. Właśnie nawet taki jak, jak ten. Pan Suliga jeszcze chciał coś powiedzieć.
Ja mam takie pytanie, bo tak, będąc tutaj na spotkaniu w Kokaninie, pan wójt i z tego co wiem w Dębem, bo przyjechał z Dębego tutaj, tutaj do nas, a były panie nauczycielki na komisjach i nie było w ogóle projektu uchwały o likwidacji szkoły gimnazjum w Dębe ani szkoły podstawowej w Kokaninie. To jest takie jedno pytanie z pełnym szacunkiem do pana Wojtka, którego znam z poprzedniej kadencji i dobrze nam się współpracowało. A teraz jeszcze jedno pytanko mam takie. Czy przedstawiono radnym, ile dzieci już na dzień dzisiejszy nie uczęszcza do szkół na terenie gminy Żelazków, a powinny uczęszczać? Ile już subwencji wypłynęło? Bo wiem bardzo dobrze z innych źródeł, że część dzieci ze Złotnik jeździ do Stawiszyna, część już jeździ do Morawina. I czy to przedstawiono? Bo szukamy, cały czas mówimy o ekonomii, ekonomii. Jeżeli tak, no to niech yy, mówicie panowie, przepraszam, panie i panowie, mówicie o tym, że tak było, żeście rozpatrywali, tam już dyskutowaliście. Pan Wojtek tutaj powiedział, że były trzy czy cztery koncepcje. Wszystko Pięknie, ślicznie. Tylko dlaczego postawiono społeczność Dębego i Kokanina? Dlatego powiem, bo że Biernatki, przepraszam bardzo, ale już trochę wcześniej wiedziały. Ale my jako Dębe, jako Kokanin i Dębe dowiedzieliśmy się w piątek, czy w, w piątek, żeby w poniedziałek było zebranie z panem wójtem, bo likwidacja szkoły. Jakie to są konsultacje społeczne? Panowie, przecież byliście ci, co byli radnymi już, wiedzą bardzo dobrze, że tak się nie powinno to odbywać. Ćwiczyliśmy wiele takich fragmentów, panie Wojtku, razem w poprzedniej kadencji. Niech pan sobie przypomni. Były takie sytuacje. Nie chodziło akurat o szkoły, chodziło o inne rzeczy. I potrafiliśmy to zrobić, że trzeba się spotkać z ludźmi, powiedzieć im wcześniej, żeby mieli czas, a nie stawianie pod murem, zamykamy. W poniedziałek jest dyskusja tutaj, burzliwa. Okazuje się, że we wtorek, no wiadomo, we wtorek już sesja jest. A co ludzie mieli? Skąd ludzie mogli nawet przedyskutować to? Nie dano żadnego innego argumentu, tylko ani nawet innego wyjścia nie dano, tylko powiedziano krótko, zamykamy Dębe gimnazjum, zamykamy szkołę w Kokaninie, robimy jeden trzy, linię. Co to za oszczędności? W jakim kierunku to idzie? Zastanówcie się jeszcze raz. Mówicie panowie o podjęciu uchwały intencyjnej. Dobrze, a dlaczego nie chcieliście odłożyć tych dwóch uchwał, powiedzmy, czy trzech nawet, odłożyć, wycofać z porządku obrad? Dlaczego? Odpowiedzcie sobie na to pytanie, bo my wiemy dlaczego. Przecież głosowanie, powiem wam szczerze, koleżanki i koledzy, tu są pani Alicja, byłem razem w tej radzie i ja pamiętam tylko jedno, po pierwszym głosowaniu na tej sesji mogłem wyjść spokojnie z urzędu gminy i powiedzieć, każde następne głosowanie osiem, cztery, dwa. Tak to było przygotowane. Przecież to było widać.
Pan Janek tutaj zadał ba- bardzo ważne pytanie i ono padło na samym początku i, i, i ja je powtórzę, żeby nie, nie zginęło, bo żeby któryś z panów, a może pani zechciał się wypowiedzieć na ten temat. Czy wójt, czy wy, państwo robili symulację skutków podjętych przez siebie decyzji? Proszę bardzo. Czy była taka symulacja? Czy państwo robili symulację? Czego tu pan się zgłasza? Proszę państwa, moment.
Dzień dobry Państwu, Stanisław Juszczak, przewodniczący Komisji Oświaty. Chciałbym na wstępie powiedzieć, że Komisja Oświaty była przeciwna likwidacji szkół, tych trzech szkół. W ogóle jest przeciwna likwidacji innych szkół. Nie było robionych żadnych tego typu analiz badawczych, które powinny być wykonane. Tych analiz, o których mówił Maciek Matecki. Chciałem tylko jeszcze powiedzieć, praktycznie trzy, cztery tygodnie wcześniej dowiedzieliśmy się o problemie, że jest mała, maleje ilość dzieci w szkołach i że będą biernatki do, do likwidacji. O szkole, o szkole w Kokaninie i w Dębem dowiedzieliśmy się tydzień temu w czwartek. O, około, około godziny,
Dziękuję bardzo. Jeszcze jeden głos. Tak, proszę, proszę.
około godziny osiemnastej. Jeżeli chciałbym powiedzieć, że tego typu sprawy, bo, bo, bo część radnych się opiera na tej ekonomii, tak? Ja, powiedzmy, że ja się na tym nie znam w ogóle. I sytuacja wygląda w ten sposób, może faktycznie te szkoły są mało ekonomiczne, tak? Nieopłacalne i tak dalej. Ale prawda jest też taka, że w przyszłym roku możemy mieć podobny problem i się okaże, że, że Goliszew też jest nieopłacalny, tak? I też go zlikwidujemy. A, a prawda jest o wiele jeszcze dalej idąca. Tak naprawdę i, i Russów, i Skarszew też są nieopłacalne. I też je zamkniemy.
Yy, dziękuję za ten głos. Ja chciałbym, chciałbym może wyjaśnić, może nikt nie wie, znaczy może sporo ludzi wie.